Pokażemy live w Polsce, jak się bawią Polacy w Rotterdamie. Nakrę... Nakręcimy filmik, który puścimy później w sieci. Jesteście gotowi? Tak jest, Rotterdam. Jeden. O. Spokojnie, spokojnie.
Rotterdam, łapy w górę!
Jeden wali szpagat, drugi piści zaciska. Krótka droga jest od człowieka do kurwiska. Mocniej w gębie są ci, co żyją wyobraźnią, kozakują. Później cienko ćwiczą, gdy iskują. Wjeżdża C B S, lecą kopy, tarcze mija. Wymierzona broń prosto w skroń, co zakryja. Do góry nogami, potem wraca na chałupa. Sprawdzian dla psychiki, druga część Albo się zachować umiesz lub ci pęka dupa.
na zarzuta.
Niektórzy, by wolność mieć, idą po trupa. Wycierają pysk od policyjnego fiuta, obciążając tych, z którymi dzielili uta. Nikt chyba nie chce być podle zamknięty, jednak jeśli robisz coś, Honor to wielki skarb, łatwo go stracić.
bądź konsekwentny.
Za błędy nieraz wysoką cenę trzeba płacić. Ziomka zdradzić, to jak chuja sobie wsadzić Niektóre ścierwa mają wcześniej to odkute.
dupę.
Jak to rozkminić, patrz, kto jest samolubem, to patrzy na swój nos.
Ten wystawi cię na zgubę.
Jeden za wszystkich, Świadka koronnego, Jeden za wszystkich, za jednego wszyscy.
wszyscy za jednego. Grupę jebanego.
To właśnie odróżnia Jeden za wszystkich, Jeden za wszystkich, Jeden za wszystkich, Jeden za wszystkich, Jak jesteś prawilny, to już nikt nie na bary.
mężczyzn od pizdy. wszyscy za jednego. wszyscy za jednego. wszyscy za jednego. wszyscy za jednego.
Dzięki ci, twoi wspólnicy unikną kary. Pucha to nie Paryż i nie rewia mody. W zielonych skarbówkach to diament się brać swobody. Sztywno charakternie w serii z takimi jak ty, to zakowali twarz.
Ty.
Wolno płynie czas, jednak to nie koniec świata. Przyjdzie taki dzień, ostatni raz pęknie klapa. Otworzy się brama, otworzy szampana. Zabierze się rana, wolka to najlepsza zmiana. Jest dumny jak paw, uszlachetniony przez ból. Minął dramat, czas upłynął, git nie dał się złamać. Oto przykład wzór charakternego człowieka. Teraz niech się boi szczur, Niech się na baczności ma, niewdzięczny kolega.
a wkrótce kaleka.
Potem co pomagać miał, Szacunek dla ciebie, dobra kobieta.
a udawał wieka.
Szacunek dla ciebie, dobra kobieta, jak rzeka. Jebać figurantów, co dobroci swaka, gajcu kryją pyski, by uchronić się sprzedadzą bliskich. Jeden za wszystkich, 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 Jeden za wszystkich.
wszyscy za jednego. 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 wszyscy za jednego.
Bardzo ładnie. Słuchajcie, pierwszy raz kurwa gram ten numer po debiucie. Zróbcie kurwa hałas! Jedziemy wszyscy. Jebać sześćdziesiątki!
Jebać sześćdziesiątki! Jebać sześćdziesiątki! Jebać sześćdziesiątki! Jebać sześćdziesiątki! Jebać sześćdziesiątki! Jebać sześćdziesiątki!
Kapuś, kapuś!
Inaczej sześćdziesiątka, bez skrupułów, sprzeda najlepszego ziomka. Kapuś, kapuś, jebana ściera, grał gangstera, dziś ma status. Takie. Ręce w górze widzę. Jedziemy wszyscy. Rozrywałem się jak najgorsza kurioza, na tym kartę obroża. Niech cię starci wąwoza, jednak zanim to zrobi, ostrza ludzi pozna. Kiedy na ulicy ciężkiego urazu dozna. Chciałeś poznać świat, grubo ferajny wzięty, ciągle głodny pieniędzy, niczym struna napięty. Wykręcałeś koleżków, sojuszników ci wierny, wystawiałeś ich samą.
Potępy.
Jak się w głowie ma siano, to i siano się liczy. Jak najwięcej dla siebie, innych zostawić niczym. Kiedy ma czasu zwykły, przez pychę poryty. Teraz proszę jak krew, jesteś przez psy Chleb, poprzedni chleb, dla ciebie zachowanie podłe.
ukryty.
Gruba litania oficjalne, bez owijania bawełnę.
Zestawiasz sodrę,
Pomówienia obszerne, to bez wątpienia było twoim Jednak do przewidzenia, kto kurwą jest ogólnie, ten na sam koniec zaserwuje Co z tobą dalej nie obchodzi mnie szczególnie.
największym błędem. największą chujnię.
Niech ten kawałek będzie w twoim głosie.
Trudnie.
Kapuś, kapuś, bez skrupułów, sprzeda najlepszego ziomka. Kapuś, kapuś, grał gangstera, dziś ma status.
Jebana ściera,
Kapuś, kapuś, bez skrupułów, Kapuś, kapuś, grał gangstera, dziś ma status. Jebać kurwy, jebać! Jebać kurwy, jebać! Było jest i będzie dla mnie, do świata kranie, co drugi na ulicy.
To zwykły farbowaniec.
Schowaj sobie w dupę fałszywe zapewnienia, pal gumę, pucuj lufę, nie oczekuj zbawienia. Jak zjechałem na puchę, myślałem o tym nieraz. Gdzie jesteś, jak cię nie ma?
Doceniasz?
Człowiek lojalny jest, bliskim krzywdy nie robi i nie świata go zdobi. A charakter, ambicja, to nawiedzić to wie, swe życie zamorduj, a co fikcja, nie tobie to ocenia. dwanaście lat, prawdę marzenia w dupę, milicja węszy męczy, prześwietla moją grupę. Wypuszczam nową nutę, ja rapera nie dealer, wersami was zabiję.
Jak doświadczony killer.
Na zachęcie na chwilę, wypiję za to Jacka, niech sprzyja farta nie fart.
Wbija człowieka
zasadami, bo uwierz mordo, niewielu jest takich, co w razie draki sami zastawią się czynami. To z ulicy hymn, to z ulicy rym, to ulicy głos. Mówię o tym wprost, piszę o tym wciąż, to z ulicy rap. To ten przekaz, to z ulicy rap.
Od człowieka dla człowieka,
To ulicy hymn, to z ulicy rym, Mówię o tym wprost, piszę o tym wciąż, to z ulicy rap.
to ulicy głos. To ten przekaz, od człowieka dla człowieka.
To z ulicy rap. Właśnie czekałem na to kurwa mnóstwo czasu.
Wszystkie ręce w górę!
Pokażcie, że jesteście!
Tak jest.
Rotterdam!
Nigdy mało chwytu szczytu, do tego bytu kwitu, rozkwitu bitów podwórkowych hitów.
Głośniku!
Kolejny zwrotek progres, moich wyników to jest treściwy rap, nie jebany nonsens.
Proste!
Słychać ten przekaz jak ja fanty gorące, jak ulica pieniądze, sprawy bloków dotyczące.
Nigdy mało!
To zasady bardzo się liczące, kto się do nich nie stosuje.
Ten sam się smaruje z bolcem!
Chodzi o Polskę, nigdy mało hardkoru. Ciemna strefa to postęp, bez żadnego oporu. Trzymaj fason lub szoruj, pokaż wypierdalaj stąd, po co tam gdzie nie potrzeba.
Popełniłeś wielki błąd teraz!
Teraz nielegalny sort, razem ponad kilogram.
Razy ponad kilogram!
Nigdy mało tego jak pod sceną.
Lasu rąk!
Prawdziwość wybija gong, co podkreśla werbel stopa, krowa pisze słowa.
I nie daje zmarnować mi, bo
Nigdy mało floty. Nigdy mało zioła! Nigdy mało tego, co potrzebne dookoła. Nigdy mało zdrowia.
nigdy mało pasji, nigdy nie odbierzesz mi tej racji, nie!
Nigdy mało floty.
Nigdy mało zioła,
Nigdy mało tego, co potrzebne dookoła. Nigdy mało zdrowia.
nigdy mało pasji, nigdy nie odbierzesz mi tej racji.
I wszyscy ciemna strefa, ciemna strefa, ciemna strefa, ciemna. Każdego z nas zmienił czas nie od razu. Jazda bez trzymanki, Który to już rok się przesuwa w kalendarzu.
Pomimo zakazu!
Zapierdala czas
Od melanżu do melanżu.
Każdego z nas zmienił czas nie od razu. Jazda bez trzymanki, Ty nie masz sielanki i temperatura wzrasta.
Pomimo zakazu!
Nocny raj ostry są gorący świetne miasta. Coś kusi, w powietrzu wisi, do tańca, ale gdzieś daleko od różańca.
Porywa ludzi
Wieczorna balanga się przeradza w piekło z rajem. Jeden najebany alkoholem, drugi hajem. Albo tym i tym razem Ty wiesz, co jest grane, jesteś z tego Lubisz dobrą zabawę, to poza prawem, tylko nie pomyl jest
wymiksowane, osłuchane. Całorocznym karnawałem.
Awantury krwawe plus dziewczyny rozebrane. Wszystko się może zdarzyć.
Jak pani zamek.
Kluby są życiem budy, mordercą budy. Melanż gruby,
Lecą stówy.
Porudy rozrobi podświadomości rakuby. Tak zwane moralniaki powiązane z katem, który nie
Ma litości i nawet dwa dni jest leczony.
Bywają też przypadki, czasem zabawa ta, czasem zabawa trwa.
Olonej zgody. Zbiera te plony. Ile cztery sezony.
Który to już rok
Się przesuwa w kalendarzu.
Zapierdala czas
Od melanżu do melanżu.
Każdego z nas zmienił czas nie od razu. Jazda bez trzymanki, Który to już rok się przesuwa w kalendarzu.
Pomimo zakazu.
Zapierdala czas
Od melanżu do melanżu.
Każdego z nas zmienił czas nie od razu. Jazda bez trzymanki, Jazda bez trzymanki, Jazda bez trzymanki, Jazda bez trzymanki, To jazda bez trzymanki.
Pomimo zakazu. Pomimo zakazu. Pomimo zakazu. Pomimo zakazu.
T H C, T H C, T H C, relaks. J S P, R P K, N M, relaks. Tego chcę, tego chcę, tego chcę. A wy chcecie? Pokażcie, że jesteście, ręce w górę! Re... Relaks. Dawaj kręć, kuna, zajarać chcę. Relaks. T H C, T H C, T H C, relaks. J S P, R P K, N M, relaks. Tego chcę, tego chcę, tego chcę. Opuszczam stolicę, śmigam za granicę, holenderskie okolice. Tam zwariowane życie na mnie czeka. Z otwartymi ramionami, nie jesteś teatrem, zapierdala kanałami. Redline z legalnymi kurwami i dragami. Jazda, rajda przednia, ciężko opisać to słowami. Dopóki nie sprawdzicie tego sami. Póki co ja z ziomkami,
Wąskimi przejściówkami między kamienicami z czerwonej cegły.
Zwariowane życie, zrolowane skręty. Kotwik obok kotwika, nie martw się o brak mięty. Pełna samara, śmiechy brety. Ten wyjazd będzie jednym z tych najlepszych.
Już wiem to!
Dobre wspomnienia Wielu tu przyjeżdża w rozmaitym celu.
ze mną będą!
Melanż, robota lub odskocznia od problemu. Wielu bowiem ciśnie mocy, bo ich w Polsce czeka pucha.
Jednak dobrze, chociaż tutaj
możemy zajarać ducha. Bum! Leci pozdrówka z krainy wiatraków dla rodaków. Relaks!
sto procent!
Dawaj kręć, kuna, zajarać chcę. Relaks!
sto procent!
T H C, T H C, Relaks!
T H C! sto procent!
J S P, R P K, N M, relaks!
sto procent!
Tego chcę, tego chcę. Każdy myśli o mecie, jednak opanowanie często sprzyja w sukcesie. Nie po trupach do celu, nie za przyjaźń i cenę, tylko takie podejście znajdzie tu zrozumienie. Chęci dobre i szczere, w duszy spokój, pokora. Trzeba nad tym pracować, Motywacja w utworach, co dnia daje natchnienie, jak na pustyni woda, która gasi pragnienie.
by pokonać potwora.
Jest bezcenna, niezmienna i ma wielkie znaczenie. Przekaz zawarty w dźwiękach, życia odzwierciedlenie. Tam gdzie głupi się gubi, mądry znajdzie schronienie. Stara prawda od dawna w tych czasach Pamiętaj, pamiętasz, to ci pomoże przetrwać.
ma przełożenie.
Tu gdzie blisko do piekła, jeszcze dalej do nieba. Wiary nie trać w marzenia, one nadają sens, a warunkiem ich spełnienia jest
walka po kres. Pamiętaj!
Pamiętaj! Pamiętaj! Bo nie każdy pamięta, Pamiętaj!
a pamięć to rzecz święta.
Pamiętaj! Pamiętaj!
Bo nie każdy pamięta,
A pamięć to rzecz święta.
Mało kto pamięta o podstawowych kwestiach. Ten świat pędzi do przodu, ludziom odbiera rozum. Pomyśl jak wycieczka, co druga psychika pęka. Człowiek, który z zewnątrz stoi, a wewnątrz pęka. Teraz w rękach, wszelkie koneksje waży. Gdy brat brata okrada lub go daje w łapy władzy. Gdzie tu są zasady?
Jaka cena twarzy?
Orient niech ten syf nigdy ci się nie przydarzy. Pamiętaj o tych, których nie ma dziś z nami, oddzielonych murami, pomoc wiele znaczy dla nich. Nie bądź obojętny, bo zatoniesz jak Titanic w tej rzeczywistości granic.
pozbawiony wszelkich
Te przypadłości się zdarzają w życia młynie. Przeciwności losu to i tak cię nie ominie. Daj serce dziewczynie, pracuj, pomyśl o rodzinie, bo czas ci się przewinie, będziesz sam
w tej dolinie, a to boli, memento mori.
Nie znasz godziny, spróbuj po sobie zostawić coś, nie tylko rutyny. A zresztą, jak chcesz,
To ciebie, wiesz najlepiej, najlepiej.
co z tym zrobisz ty, Pamiętaj! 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 Bo nie każdy pamięta, Pamiętaj!
a pamięć to rzecz święta.
Pamiętaj! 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 Bo nie każdy pamięta, Pozdrowienia!
A pamięć to rzecz święta. Do więzienia!